No, chodźcie, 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 chodźcie. No już dostaniecie jeść, już dostaniecie jeść, już zajadajcie sobie. No jedzcie sobie, jedzcie, jedzcie. Już samczyki dokonały oblot. Dzień jak co dzień. Przede wszystkim poranny trening. Gołębie bojowe lotowane są w każdych warunkach atmosferycznych. Tutaj nie ma wydelikacania gołębi chemią. Wszystko jest naturalne. Przede wszystkim czysta woda, zdrowa jakościowo karma od zaufanej firmy, świeże powietrze. Tak konstrukcja gołębnika jest stworzona, by nie było zapylenia. Dużo słońca i obloty, ponieważ gołębie bojowe muszą pokonywać w różnych warunkach odległości. Nie mogą być wydelikacane. Oczywiście dzisiejsi producenci mają cały arsenał oś środków chemicznych, by wspomagać gołębie. Niemniej jednak w trudnych warunkach te gołębie potrzebują własnej, naturalnej odporności. A więc grupa bojowych Ryszarda dokonała oblotu dzień jak co dzień. Teraz się posilą i następnie samiczki wdowy, czyli w tej chwili rozłączone, rozdzielone według pogłowia, dokonają oblotu. A więc przede wszystkim zdrowie regulowane przez samą naturę. Te gołębie wiedzą, jak długo ten oblot zrobić, jak śmigać koło gołębnika, ponieważ wyczulone są już na ataki jastrzębi, czyli puszczając na oblot codziennie, te gołębie niejako już są wyczulone na drapieżniki. I dodam tylko, że jeśli przed laty nie było sokołów, gołębie nie wiedziały, jak się zachować w stosunku do ataku sokoła. Szły w górę i stawały się łatwym łupem sokoła. Robiły tak, ponieważ obroną przed atakiem jastrzębia jest właśnie ucieczka, kołowanie do góry. Natomiast przed sokołem należy pikować bezpośrednio na dół. I już w tej chwili te gołębie to się wyszkoliły, ponieważ już tu grupa sokołów jest zadomowiona. Czyli gołębie, które mają wolność codziennie, mówię tylko oblot raz dziennie i karmienie, one już są wyczulone i wiedzą, jak się zachować w stosunku do drapieżnika. A więc już powoli kończymy te jedzenie, żeby nie były do końca syte, żeby nie były ociężałe i samiczki pójdą teraz na oblot. Kadra bojowych gołębi, dodam, że młode gołąbki linii sto trzydzieści jeden Jana Dewerta już są w pałkach i one niebawem w ilości około trzydziestu sztuk zasilą przyległy gołębnik, by odbić na jesieni lot z Rotterdamu siedemset trzydzieści pięć kilometrów.
Samiczki wdowy w tej chwili jeszcze rozłączone, co prawda, ale już je tak określam. Są już po oblocie, temu też dam im jeść. No chodźcie, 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 samiczki, chodźcie, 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 chodźcie. No pójdź, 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 pójdź. Samiczki dzisiaj dosyć długo polatały sobie, około godzinki z hakiem, a to dlatego, że wczoraj były bardziej zakarmione, a więc y, trening regulujemy poprzez ilość karmy, czyli mniej syte, krótszy oblot, bardziej syte mają dłuższy oblot, przy czym zawsze dbamy, by po oblocie bezpośrednio lądowały na deskę wlotową i do gołębnika, by nie było sytuacji, że przesiadują gdzieś na dachu. Te gołębice radzą sobie doskonale tutaj. Ten stałość prowadzenia metody powoduje, że po oblocie natychmiast lądują do gołębnika, wiedzą, że tutaj czeka na nie karma i zaufany, spokojny hodowca, który delikatnie z nimi się obchodzi, który dba o te swoje małe statko. A więc one latały lotem szybkim, ostrym, takim lotem, jak gdyby uciekały przed jastrzębiem. To jest właściwe zachowanie tych gołębic. Nie ociężałe latanie, przysiadywanie gdzieś na drzewach, na dachach, tylko ostry, szybki lot w lewo, w prawo, wprost. Dzisiaj pogoda lekko taka pochmurna, ale powietrze przejrzyste, widoczność bardzo dobra, więc ta kondycja jest jak najbardziej potrzebna. Ogólnie, jeśli chodzi o wideoklipy, co na rynku słychać, krystalizują się trzy formy przekazu. Pierwsza forma to jest portale aukcyjne, najbardziej pasożytnicza formacja, która ma na celu zmętnienie wody tego środowiska i w tej mętnej wodzie złowienie dla siebie jakiejś ryby. Czyli nie pracują, nic nie robią, nie sieją, nie orzą, a zbierają. Czyli korzystają z trudu pracy innych ludzi, używając różnych chwytów marketingowych. Jest to cały arsenał, jak zwieść potencjalnego odbiorcę, by sprzedać cudzą pracę, a jako pośrednik wziąć na tym największy zysk. Przy okazji opowiem o tych chwytach marketingowych. Druga grupa to sklepikarze, którzy sprzedają środki farmaceutyczne, czyli różne suplementy diety przede wszystkim, ponieważ leki tu zastrzeżone są dla hurtowni weterynaryjnych, natomiast suplementy diety oferują i również niektórzy z nich traktują to jako jedyne źródło utrzymania, więc tam też jest wolna amerykanka. Celem jest sprzedaż swojego produktu, nie dbając przy tym o przede wszystkim zdrowie gołębi i portfel hodowcy.
Trzecia grupa, która się krystalizuje pomału, bardzo pomału, to indywidualnie hodowcy, podobnie jak ja, którzy swój trud, swoją pracę przekazują bezpośrednio dla odbiorców, pokazując codzienność opieki nad gołębiami. Jest to wszystko rzetelne i prawdziwe, natychmiast do zweryfikowania. To jest praca trenera i jego podopiecznych. To jest właściwe zachowanie, to jest prawda, to jest droga, która uwidacznia ten trud hodowcy włożony w potencjalny sukces. Jak widać, te żenisie, gołębice linii Jana de Werta sto trzydzieści jeden, oświeżony Stichelbaut i Jansen z apetytem zajadają i zaraz zostaną ponownie przegonione do swojego boksu, gdzie wypoczywają tylko na siodełkach, a w tym gołębniku, w którym posiłkują się, przebywają samczyki, ponieważ one non-stop tutaj zawładają celami lęgowymi. Tak więc kończymy powoli to jedzenie, bo dzisiaj będzie mniej bogate, żeby jutro skrócić troszeczkę ten oblot, ponieważ ta forma nie jest jeszcze w tej chwili potrzebna. To jest jedynie właściwa kondycja, by mieć dobrą orientację i spryt przed jastrzębiem. I kończymy jedzenie, starczy na dzisiaj. Tu ten pewien niedosyt jest jak najbardziej wskazany. Samiczki przechodzą do swojej połówki. A teraz pomieszczenie, gdzie znajdują się cele lęgowe, ponownie zasiedlą samczyki. Czyli to, co powtarzam non-stop, stałość prowadzenia metody jest bazą, kluczem do sukcesu. Codziennie robimy ten sam wariant, a więc już samczyki są przegonione do swojej celki. To jeszcze mogą troszeczkę sobie pokonsumować. Zawsze to jest taka marchewka, żeby czuły tutaj miłość i tą przyjemność. I w ten czas gołębie nie są płochliwe, ponieważ zajmują się jedzonkiem, a samiczki przejdą do swojego boksu. No, białogłówka pierwsza poszła, no ona wie, o co chodzi. No chodźcie, no chodźcie, chodźcie, chodźcie samiczki. No codziennie lepiej tutaj wam wychodzi, no idźcie, idźcie. No proszę iść, ja w tym czasie wlot zamknę. No i już wy do siebie idziecie. Idź, żniwiareczko, idź. No i tam będziecie przebywać do jutrzejszego oblotu. A więc <clears throat> Zamykamy nasz teatrzyk. Samczykom również tutaj już zabieram te jedzonko. Nie ma zapasania się, nie ma leżakowania. Jest ciągła praca, dbałość hodowcy o te swoje statko, spokojne obchodzenie się z tą grupą, ciągła kontrola sytuacji. Te gołębie są właściwie wypierzone, czyli wszystkie lotki mają wypierzone i tutaj nie ma potrzeby ich specjalnego dokarmiania. Chodzi o to, żeby cały czas były prowadzone, że tak powiem, na drucie. To samo obowiązuje później w trakcie sezonu lotowego, by te gołębie cały czas wykazywały apetyt. Czyli właściwie zbilansowana karma, grit, czysta woda. I to wystarczy, by osiągnąć sukces. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska.